Mniej więcej w ten sposób. I współtworząc ten projekt na etapie wizji, projektowania, stworzy się pewien konglomerat biznesowo-projektowo-wizyjny, który będzie przyciągał, będzie emanował również wpływem i informacją, co wystarczy, by w sferze politycznej Polacy mogli się rządzić w swoim kraju. Jest to wystarczający odważnik, że projekt, który jest równowarty dwustu do trzystu miliardów złotych, wystarczy do tego, żeby przejąć władzę w Polsce, jeśli chodzi o zarządzanie informacją, inżynierią, zapleczem technologicznym, informacyjnym, ekonomicznym, prawnym. No bo by sprawować władzę, trzeba właśnie działać w sieci no, kilkuset osób w zasadzie, które na co dzień przetwarzają to, co się dzieje, reagują na różne zdarzenia, propozycje, sytuacje, zagrożenia. I aby mogła być taka struktura, która sprawuje władzę na terytorium właśnie jakim jest Polska, no to parę tysięcy osób musi nad tym pracować. Natomiast możemy zacząć od czegoś mniejszego, od projektu, który będzie pracował nad nim powiedzmy trzysta czterysta osób, a na świecie kilka tysięcy osób będzie jego udziałowcami. Cały ten projekt będzie warty powiedzmy trzy cztery miliardy złotych na początku jako projekt. Natomiast